Wypadek, droga krajowa numer 28 całkowicie zablokowana w miejscowości Dobra. Zderzenie dwóch samochodów osobowych. Nie pójdziemy na drugą stronę, bo tam jeszcze strażacy wycinają w tym momencie osobę, która jest zakleszczona w pojeździe. Na miejsce jeszcze docierają służby. Droga jest zablokowana. Jak możecie, to omijajcie drogę krajową numer 28. Szaleje burza. Strażacy już wydobyli tą osobę, ale zaraz będzie ona pewnie przenoszona do karetki. Czołowe zderzenie DK2. Oprócz tego są zdarzenia na terenie powiatu limanowskiego, dochodzi do pożarów.